Witamy się w trochę zmienionym otoczeniu i mam nadzieję, że z lepszym audio. Byłbym wdzięczny, gdybyście dali znać po tym filmiku, czy rzeczywiście udało się audio poprawić, bo mieliśmy kilka sygnałów, że nie na wszystkich telefonach dobrze się odtwarzał, odtwarzał dźwięk, także, także byłbym wdzięczny, gdyby tam w komentarzach napisać, czy teraz rzeczywiście jest lepiej. No i ruszamy. Nie będę już mówił o łapkach w górę czy, czy <laughs> o subskrybowaniu, ale rzeczywiście też jakieś tam sygnały otrzymywaliśmy, że, że powinniśmy dawać częściej przypomnienia. To wydaje mi się, nie znam się na tym za bardzo, ale subskrypcja chyba za- załatwia ten temat, że, że wpadają z automatu jakieś przypomnienia, więc, więc pewnie jeżeli ktoś <clears throat> chciałby słuchać kolejnych odcinków, to, to może to jakoś y, pomoże. No dobrze, ale teraz lecimy z, z tematem. Y, Dzisiejszy temat to y, powiedzielibyśmy tak. Czy potrzebna jest chemia w relacjach? No tak się mówi, nie? Na przykład jeżeli ktoś komuś nie pasuje, mówi się nie ma chemii, nie? I szczerze mówiąc zainspirowało mnie to na, akurat na potrzeby tego dzisiejszego spotkania, pomijając, że śniadanko i dzień się powinno rozpoczynać od kawy, ale na potrzeby tego spotkania dzisiejszego przygotowałem sobie taki zestaw eksperymentalny, kawkę z mleczkiem. Generalnie piję czarną, ale na, na dzisiejsze potrzeby wziąłem sobie mleczko, żeby pokazać mniej więcej, jak to może wyglądać w relacjach, nie? <clears throat> Bo yy, zanim eksperyment. Yy, jeżeli mówimy o chemii, to yy, mówimy, że o kurczę, między tymi ludźmi jest chemia, między tam mną i tamtym jest, a tu nie ma w ogóle chemii, nie? Yy, I jak powinniśmy teraz po kolei podchodzić do tego, żeby stworzyć dobrą relację? Tak naprawdę ja trochę tak się śmieję zawsze, jak ktoś mówi, że a co tam trzeba zrobić, jakieś techniczne podpowiedzi, jak podejść do relacji, żeby i tak. No nie zawsze się uda, nie zawsze się uda, choć w większości tak, uda się stworzyć dobry związek, czy dobrą relację. Czasami te relacje są poprawne, obojętne, czasami są takie służbowe, no ale w każdym razie gdzieś na samym wstępie potrzebna nam jest wiedza. I jeżeli mówimy już o chemii, to yy, powinniśmy podpatrywać inne nauki.
Mamy tablicę Mendelejewa, nie? Znaczy w ogóle sam przypadek Mendelejewa to jest też bardzo ciekawy case, ale to może w następnym odcinku. Natomiast też a propos relacji. Natomiast mamy tablicę Mendelejewa i tą tablicę Mendelejewa każdy z nas w podstawówce, przynajmniej tak bywało kiedyś, musiał poznać na pamięć, wykuć i tak dalej. Wydawało nam się, że to jest kompletnie niepotrzebne, te skróty tam i tak dalej, i tak dalej. Ale zasadniczo później, czy ktoś jest spawaczem, czy jest stolarzem, czy, czy jest aptekarzem, czy jest lekarzem, w bardzo wielu przypadkach yy, gdzieś podświadomie ta tablica Mendelejewa w nas siedzi. My po prostu wiemy, że na przykład ten gaz z tym gazem, jak się połączy, czy ta ciecz z tą cieczą, to buf, będzie wybuch, nie? I to jest jakby pierwsza rzecz, że powinniśmy wiedzieć, że w niektórych przypadkach z niektórymi ludźmi właściwie nie powinniśmy się zbliżać, bo może być wybuch, nie? To jest jakby pierwsza rzecz. Powinniśmy yy, tę wiedzę, powinniśmy, ale skąd ją mieć? Czy jest taka tablica Mendelejewa na ludzi? Czy jest napisane, że Kowalski, Nowak, Wiśniewski i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, z tymi nie? No nie, nie, no, <laughs> to troszeczkę jest może bardziej skomplikowane, ale taka tablica Mendelejewa jest. I nad czym teraz y, bardzo często ubolewamy, że na przykład w wielu szkołach nie ma pracowni chemicznych. I rzeczywiście wielu uczniów uczy się z zwykłej teoretycznej wiedzy, podobnie jak my czasami chcemy teoretycznie posiąść wiedzę na temat relacji. No tego się nie da. Tak samo jak do chemii potrzebna jest pracownia chemiczna. Musimy zrobić doświadczonko, musi nam raz wybuchnąć w rękach, musimy raz zobaczyć, że dymek poleciał i tak dalej. To sobie zapamiętamy. Przez doświadczenie zapamiętujemy, że jak wlejemy to do tego, zrobi się z dwóch białych cieczy czerwona. Jest ok, już pamiętamy to na całe życie i tak dalej. I po to my całe nasze dzieciństwo, po to jesteśmy w rodzinach, po to, po to mamy rodziców, podpatrujemy ich relacje, podpatrujemy relacje w przedszkolu, podpatrujemy relacje z rodzeństwem, uczestniczymy w tym cały czas. Tu się obijemy gdzieś tam na boisku, tu gdzieś w piaskownicy dostaniemy gdzieś łopatką, ale po to te wszystkie doświadczenia są, to jest nasza pracownia taka chemiczna, żeby później można było powiedzieć, że z tym pierwiastkiem jestem w stanie stworzyć związek. I teraz na koniec jeszcze doświadczonko, bo to wygląda mniej więcej tak, nie? W relacjach, że jak dolewamy mleko, Jezu, kto to wypije? Dolewamy sobie mleczko, nie wiem, czy to widać, troszeczkę mało, dolewamy. Białą do brązowej, ale mnie się polało. Jeszcze zabełtamy. Proszę bardzo. I tak wygląda... Mm, nie oblizuję się łyżeczki, nie? Tak wygląda relacja... A, mm, aż mi się chciało kawy. Tak wygląda relacja taka pełna.
I co tu się zadziało, o tym też, też sobie powiemy jeszcze w następnych odcinkach. Natomiast to jest wejście w taką relację nieodwracalną. Już nikt nie odzyska teraz stąd kawy, nikt nie odzyska mleka, nie odzyska wody. To jest pełna relacja, kiedy dwie, dwa różne ciała <laughs> nawzajem się oddały sobie i przeniknęły sobą. Nie? To jest, to jest prawdziwa relacja. Takie małe doświadczonko z dzisiaj. Jeżeli ktoś będzie pił kawę z mleczkiem, można sobie pomyśleć o swojej relacji. Czy ja już jestem w jakiejś takiej relacji nieodwracalnej? Dobra, dobrego dnia. Będziemy w następnym odcinku jeszcze o tych doświadczeniach mówili, a tymczasem smacznego.